Myślę, że tegoroczne obchody obchodzimy w kontekście tej wojny w Ukrainie. Dzisiaj widzimy, jakim wielkim wyzwaniem był ten zryw narodowościowy, kiedy byliśmy pod panowaniem Rosji carskiej. To jest ta sama Rosja, która dzisiaj prowadzi zbrodniczą wojnę przeciwko Ukrainie. Wtedy w tej wojnie, w tym powstaniu uczestniczyli Polacy, Białorusini, Litwini, Ukraińcy. Największe powstanie w dziejach Polski. 200 tysięcy osób wzięło udział, wielu Polaków zginęło. Jest to tragiczna historia, ale jednocześnie dzięki temu powstaniu utrzymała się świadomość narodowa. Dzięki temu mogliśmy w roku 1918 świętować odzyskanie niepodległości, a potem w roku 1920 utrzymać tę niepodległość w wojnie z Rosją bolszewicką. Dzisiaj składamy hołd wszystkim, którzy spełnili nasze marzenia o niepodległości, którzy sprawili, że dzisiaj możemy żyć w wolnym państwie.
Ponieważ tu powstanie obejmowało olbrzymi teren, oprócz terenów Polski również Białoruś, Litwę i część Ukrainy, ale Kujawy były tutaj takim szczególnym miejscem, bo we Włocławku był garnizon rosyjski. Również spod Lubrańca pochodził pierwszy dowódca Ludwik Mierosławski. Pamiętamy Czerwonych, którzy byli za tym, żeby zbrojnie wystąpić przeciwko rosyjskim zaborcom. 100-tysięczna armia rosyjska i 6 tysięcy powstańców. Walki były, jak pamiętamy z historii, bardzo krwawe, ale Włocławek pamięta choćby poprzez pomnik pułkownika Bechiego, który walczył za zgodą Garibaldiego właśnie w szeregach powstańców i zginął we Włocławku w grudniu w 1863 roku.